Jestem koło Piotrkowskiego Wordu i z pomocą nawigacji, z pomocą Google Maps pojedziemy sobie teraz do dworca kolejowego w Piotrkowie. Nawigacja nam tutaj pokazuje 4 km, 8 minut. Tak więc ruszamy.
I jadymy.
Oczywiście wyjeżdżam tutaj wyjazdem, bowiem ta pierwsza jezdnia to był wjazd tutaj na stację diagnostyczną obok Piotrkowskiego Wordu.
Kieruj się na północ.
No to się kieruję na północ.
Za 600 metrów skręć ostro w lewo.
Ostro w lewo, czyli na Glinianej będziemy wyjeżdżać w lewo.
Ostro. No panie, ostro.
Ostro w lewo.
Ostro, kurde. Bardziej ostrzy zakręt.
Czyli nie będziemy jechać na przejazd kolejowy.
Skręć ostro w lewo. Następnie skręć w prawo.
O.
W lewo, a następnie w prawo. I pamiętajcie, tak, podany komunikat, czy to przez nawigację, czy przez egzaminatora, że w lewo, a następnie w prawo. Ustawiajcie się, jeżeli jest więcej pasów, ustawiajcie się tak, aby od razu na drodze, na którą wjeżdżacie w lewo, być na prawym pasie.
Skręć w prawo.
Jeśli jest taka możliwość oczywiście, bo nie zawsze tak się idealnie da. I jedziemy w ulicę Żelazną, z tego co widzę. I droga dwujezdniowa.
O, 1,5 kilometra do ronda będziemy teraz jechać tą ulicą Żelazną. Znowu przejazd przed nami. To przypominam, wielokrotnie mówiłem, przejazd nawet jeśli jest nieużywany, a ten tak wygląda, to ma obowiązek być oznaczony właśnie krzyżem. Natomiast również w tym miejscu macie obowiązek zachować szczególną ostrożność. Nawet w takiej sytuacji, gdy wiecie, że tutaj pociąg się wam z żadnej strony nie pojawi. To są pewne oznakowania, w tym między innymi Krzyż Świętego Andrzeja, znaki ostrzegawcze z przejazdem. To ma być odruch, że zdejmuję nogę z gazu i upewniam się, że na pewno z żadnej strony nie nadjeżdża mi pociąg.
Za 400 metrów na rondzie trzeci zjazd.
Trzeci zjazd z ronda. Czyli podejrzewam, że zjazd trzeci to może być potrzeba ustawienia się na lewym pasie. Oczywiście zobaczymy, jak tutaj zjazdy z ronda są prowadzone. Jest pierwszy zjazd.
Potem
Rondo Bitwy Warszawskiej 1921, drugi, trzeci jest, można powiedzieć, jako jazda na wprost.
drugi, trzeci.
Zjedź z ronda. Za 600 metrów skręć łagodnie w prawo.
Natomiast no muszę przyjąć, że ten trzeci zjazd to może być tak zwana jazda w lewo na rondzie, stąd też właśnie takie, a nie inne moje ustawienie. No tu nie, tu jeszcze. Dziwne, to polecenie nawigacji dziwne, że lekko w prawo, bo przecież my tutaj jedziemy na wprost. To, że jest łuk drogi, to ten łuk jest za skrzyżowaniem, więc jest to w pewien sposób mylące, nie mając włączonego podglądu na nawigację. Tutaj na pewno ciekawe skrzyżowanie w sytuacji, gdyby wyłączona była sygnalizacja świetlna, bo byliśmy na ciągu podporządkowanym.
Skręć łagodnie w prawo. Następnie skręć łagodnie w prawo.
Łagodnie w prawo, a następnie łagodnie w prawo.
Skręć łagodnie w prawo.
Ustępujemy pieszym, których nie ma.
Za 600 metrów skręć w lewo.
Za 400 metrów w lewo. Dobrze.
No? No na pewno.
I przejazd kolejowy przed nami, więc chyba jesteśmy w okolicy dworca. I za przejazdem pewnie będziemy skręcać w lewo. Przypominam o tej szczególnej ostrożności.
Skręć w lewo.
Pociąg do Radomska sobie stoi na dworcu. A ja skręcam w lewo. Z przeciwka oczywiście muszę ustąpić.
Za 200 metrów skręć ostro w lewo.
Ostro w lewo. No tak, bo tutaj w zasadzie tu zawrócę. Chyba dalej trzeba podjechać. Tu bym zawrócił, ale
Skręć ostro w lewo. Następnie dotrzesz do miejsca docelowego.
pojedźmy tak, jak sobie życzy tego nawigacja. Czyli abyśmy tutaj ten lewoskręt wykonali. Lewo.
Jesteś na miejscu.
Tak jest, dziękuję Ci bardzo, że mnie tutaj doprowadziłaś. My sobie wjedziemy teraz na parking. Parking, jak widać, płatny przed dworcem. No i jestem przed dworcem PKP w Piotrkowie Trybunalskim.